Mariola Wadas, witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na wiadomości. Wiadomo już, ile powiat dębicki stracił podczas przymusowej restrukturyzacji banku P B S. Odsłonięto pomnik króla Władysława Jagiełły, patrona pierwszego liceum ogólnokształcącego w Dębicy. dwudziestego drugiego lutego w Chotowej goście będą bawić się w stylu meksykańskim. Prawie milion trzysta tysięcy złotych to kwota, jaką powiat dębicki może stracić w związku z przymusową restrukturyzacją Podkarpackiego Banku Spółdzielczego.
Przypomnijmy, że sprawa dotyczy kłopotów finansowych związanych z przymusową restrukturyzacją Podkarpackiego Banku Spółdzielczego w Sanoku. Przez problemy P B S u samorządy straciły około czterdzieści trzy procent środków zgromadzonych na kontach. Pozostałą część pieniędzy udało się zachować dzięki pomocy Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. W całym województwie taki poważny problem ma kilkanaście samorządów, u nas powiat dębicki i gmina Czarna. O sytuacji finansowej powiatu poinformował Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego podczas siedemnastej sesji nadzwyczajnej, którą zwołano w trybie pilnym.
My się kierujemy tym, co w danym momencie się dzieje formalnie i w obrocie prawnym, i faktycznym, i na kontach, i na naszych saldach. Ustawa jasno, czy ta restrukturyzacja jasno określiła zasady i warunki tego procesu. Uzyskaliśmy informację, że bank nowy będzie funkcjonował od wtorku, to był dwudziestego pierwszego chyba stycznia. I od tego momentu wszystkie środki, które na koncie się znajdują, są w bezwzględnej dyspozycji starostwa powiatowego, w związku z czym te wszystkie środki zostały przeniesione do banku, jak powiedziałem, P K O B P. I jak mówiłem, środki z wszystkich kont, które zostały zredukowane, to jest łączna wysokość milion dwieście pięćdziesiąt, no, milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więc o takiej kwocie mówimy. Jakby nie, nie zajmujemy się dywagacjami, nie zajmujemy się tym, co by mogło być, a nie było, albo co może być. My patrzymy formalnie na to, co mamy dostępne, co znajduje się na, w dyspozycji powiatu. W dyspozycji powiatu znajdują się takie środki, które powodują, że kwota, jak powiedziałem, która została utracona, to jest około milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Troszkę jesteśmy uspokojeni, nie jednak milion dwieście tysięcy to dalej spora kwota, dlatego też zadeklarowaliśmy pomoc dla pana starosty w działaniach, które mają na celu odzyskanie tych pieniędzy, ponieważ ta stabilność w tym roku powinna być duża i te inwestycje wszystkie powinny być wykonane tak, jak to założyliśmy.
Zresztą e, myślę, że zarząd i pan starosta pamięta, że praktycznie budżet przeszedł jednogłośnie, bo tylko bodajże dwie osoby wstrzymały się czy były przeciwne, więc zgoda co do budżetu jest. I dlatego prosiliśmy o informacje, prosiliśmy o wyjaśnienia tejże no, bardzo trudnej sytuacji, ponieważ ma, mamy przykład, tu pan starosta podał, że jeden bank ogłosił, jeden samorząd ogłosił przetarg początkiem stycznia, wygrał P B S, a już piętnastego stycznia pieniędzy na tym koncie nie było, co jest no, sprawą druzgoczącą. Cieszę się, że była taka dyskusja, cieszę się, że było spokojnie, że wyjaśniliśmy sobie to merytorycznie. Myślę, że samorządowcy z naszych zaprzyjaźnionych gmin też są uspokojeni. Starosta zagwarantował, że te inwestycje wszystkie będą realizowane.
Utracone przez powiat środki pochodziły między innymi z programu pięćset plus, Funduszu Pracy, D P S-u, a także PFRON-u. Starosta Piotr Chęciek podczas ostatniej sesji twierdził jednak, że ta sytuacja nie wpłynie negatywnie na przebieg zaplanowanych w tym roku inwestycji. Piotr Chęciek zapewniał również, że władze powiatu będą starały się odzyskać wszystkie utracone środki finansowe.
To, co zostało w banku P B S, nas nie interesuje, tak? Tam zostały pieniądze, które zostały zrestrukturyzowane, a do nowego banku trafiły te środki, które, które są dostępne, więc na dzień dzisiejszy nie ma takich obaw. Oczywiście musimy się zastanowić nad tym, jakieś oszczędności musimy poczynić i w starostwie, i w jednostkach, bo jednak te milion dwieście, no nieduża kwota niby wydaje się, dla starostwa, dla, dla społeczeństwa dość spora jednak i liczymy tylko jeszcze, że odzyskamy oczywiście przede wszystkim część tej kwoty, która jest absolutnie naszym zdaniem nieprawnie zatrzymana, czyli, czyli środki właśnie ludzi, środki instytucji, które nie powinny nigdy zostać zrestrukturyzowane. No niemniej jednak jakieś drobne kwestie musimy przedsięwziąć, tak, związane z, no, z bieżącą działalnością starostwa. Natomiast co do kluczowych spraw, nie. No, wspomniał tu oczywiście pan radny o szkole. Ja szkoły nie wymieniłem z tego powodu, że wójtowie, którzy tutaj byli i burmistrzowie raczej interesowali się infrastrukturą drogową, stąd, skąd oczywiście, że szkoła jest w dalszym ciągu priorytetem i, i, i nie ustajemy w działaniach zmierzających do tego, żeby środki na budowę szkoły pozyskać. Nie wyobrażam sobie, żeby powodem, dla którego nie będziemy kończyć tej szkoły, było to, że, że Podkarpacki Bank Spółdzielczy upadł, bo to jest absurdalne, tak, dla nas.
O sytuacji finansowej samorządów w kontekście restrukturyzacji Podkarpackiego Banku Spółdzielczego dyskutowali także radni Sejmiku Województwa Podkarpackiego podczas ostatniej sesji.
Wierzę mocno, iż rząd, bo to jest na poziomie, myślę, rządu, który jest być może w stanie pomóc tym samorządom. Samorządom. Natomiast wszyscy inni no, pozostają nieobjęci tym, tą troską. My dzisiaj jako samorząd wojewódzki, uwzględniając problem no, regionalny, Wystosujemy taki apel, żeby zwrócić na to szczególną uwagę.
Zależy mi bardzo, aby pieniądze wszystkie, które są deponowane w instytucjach finansowych, były bezpieczne, samorządów również. Informacja w zakresie zorganizowanej restrukturyzacji Podkarpackiego Banku Spółdzielczego i to, że samorządy, ale i przedsiębiorcy mogą nie odzyskać swoich pieniędzy w tej procedurze, skłoniła mnie do udziału w tej sesji. Pierwsza informacja, że starostwo powiatowe w Dębicy straciło sześć milionów złotych w tej procedurze, no, zaskakiwała. Cieszę się, że jest to kwota czterokrotnie mniejsza, ale podejmowałam od pierwszego dnia działanie w tym zakresie, aby po pierwsze można było pomóc zarówno samorządom, jak i przedsiębiorcom, aby odzyskali swoje środki, które były w tym banku. Jest to pierwszy proces w Europie prowadzony, a zatem przyjrzeć się, jak były podejmowane decyzje, które skłoniły do takiego przymusowej restrukturyzacji i powołania nowego banku, Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, a z drugiej strony jak będzie przebiegał, jak przebiegał proces, który do tego skłonił. Czy i jak pracował Komitet Stabilności, Narodowy Bank Polski, Komisja Nadzoru Finansowego, Bankowy Fundusz Gwarancyjny i Minister Finansów. Złożyłam również poprawkę do budżetu osiemset milionów złotych, aby można było stworzyć taki fundusz. I jestem gotowa do współpracy z samorządem.
Zdaniem władz samorządowych, aby w przyszłości nie dochodziło do podobnych sytuacji, powinny zostać wprowadzone zmiany w przepisach dotyczących zabezpieczenia pieniędzy publicznych. Do sprawy powrócimy na antenie Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R.
W Dębicy uroczyście odsłonięto popiersie patrona pierwszego liceum ogólnokształcącego króla Władysława Jagiełły. Pomnik stanął na skwerze przed gmachem szkoły.
W uroczystościach odsłonięcia pomnika uczestniczyli parlamentarzyści, przedstawiciele władz wojewódzkich, powiatowych, miejskich. Wszystkich przywitał Wiesław Ostafin, dyrektor szkoły, i przypomniał historię związaną z patronem. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym nadano placówce imię Władysława Jagiełły, którą w powojennej Polsce odebrano. W roku siedemdziesiątym drugim nadano liceum imię Jana Wiktora. Władysław Jagiełło ponownie stał się patronem trzydzieści lat temu.
Dzisiaj, w trzydziestą rocznicę przywrócenia szkole jej patrona z czasów drugiej Rzeczypospolitej, dopełniamy niejako to wydarzenie, odsłaniając popiersie króla Władysława Jagiełły. Ufamy, że będzie ono nie tylko dostojnym i doniosłym symbolem szkoły, ale stanie się również jednym z elementów wizytówki miasta Dębicy i zacznie funkcjonować w świadomości jej mieszkańców.
Pomnik z popiersiem, który stanął na skwerze przed gmachem szkoły, wzniesiono dzięki wspólnemu wysiłkowi finansowemu absolwentów szkoły, jej sympatyków oraz całej społeczności szkolnej. Odsłonięcie popiersia patrona było jednym z punktów obchodów istnienia studwudziestolecia placówki.
W momencie, kiedy rozpoczęliśmy rok jubileuszowy, czyli właściwie rozpoczęliśmy od uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego wojewódzkiej, właściwie już wcześniej ukonstytuował się komitet jubileuszowy i to właśnie taka praca zespołowa, taki pomysł, żeby w ten sposób uczcić, uhonorować i stąd właśnie taki pomysł, żeby sponsorami byli nasi absolwenci. Chciałam również bardzo serdecznie podziękować miastu Dębica, tutaj bardzo przychylnie, no nie ukrywam, że, że ja wspólnie z drugim radnym, nauczycielem naszej szkoły, panem Leszkiem Żyłką, zwróciliśmy się do pana burmistrza z prośbą właśnie o takie wsparcie, żeby to była również jakaś cegiełeczka ze strony miasta i takie wsparcie tutaj przychylność radnych, którzy jednogłośnie pozytywnie zaopiniowali i mieliśmy, co prawda nie było takiego finansowego, tylko w postaci, że tak powiem, materialnej. Właśnie ta kostka brukowa z granitu, którą, na której stoimy, szacuję, że to mógł być koszt około cztery i pół tysiąca.
Jednym z absolwentów, który wsparł finansowo budowę pomnika, był Michał Maziarka, przewodniczący Rady Powiatu Dębickiego.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim inicjatorom tego dzisiejszego wydarzenia. Cieszę się niezmiernie, że w studwudziestolecie istnienia szkoły, w roku jubileuszowym właśnie patron tej szkoły, który jak widać patronował, wygląda na to świetnie tej szkole, ponieważ bardzo dużo wybitnych absolwentów właśnie pochodzi z tej szkoły, doczekał się tego upamiętnienia, tego pomnika. Dlatego trudno odmówić zaangażowania się tak szczytnej inicjatywie.
Uroczystości towarzyszyła sesja naukowa, podczas której z okolicznościowymi wykładami wystąpili absolwenci liceum profesor doktor habilitowany Stanisław Waltoś oraz profesor doktor habilitowany Zdzisław Noga. Wydarzenie było jedną z wielu imprez, jakie zaplanowano do dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to odbędą się uroczystości centralne jubileuszu.
Imprezy tematyczne w resorcie Grand Chotowa pod patronatem Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R to już tradycja, ale pomysły organizatorów co roku zaskakują uczestników zabawy. Na zakończenie karnawału dwa tysiące dwudziestego zaplanowano szalony bal w stylu meksykańskim.
Oryginalne pomysły organizatorów imprez w resorcie Grand Chotowa co roku przyciągają chętnych do wspólnego karnawałowego szaleństwa. Przypomnijmy, że w Chotowej razem z telewizją P T V R bawiliśmy się już między innymi w stylu lat osiemdziesiątych disco latino czy amerykańskim. W tym roku na zakończenie karnawału czeka nas natomiast zabawa taneczna, której motywem przewodnim jest klimat meksykański. Na gości czekają liczne atrakcje i występy artystyczne.
Jak podkreśla Wojciech Ciurko, kierownik resortu Grand Chotowa, bal karnawałowy dwa tysiące dwudziesty będzie wyjątkowy, a organizatorzy przygotowali dla uczestników imprezy niespodzianki, jakich jeszcze nie było podczas imprez tematycznych w Chotowej.
Tego jeszcze nie było, tak? U nas te imprezy, każde to, to imprezy w jakimś klimacie. Po pierwsze nie było, a po drugie myślę, że każdy z nas gdzieś tam zawsze przy imprezie czuje trochę tego meksykańskiego klimatu, więc mam nadzieję, że poczują Państwo go razem z nami właśnie dwudziestego drugiego lutego.
A od ilu lat organizujecie takie imprezy tematyczne?
Imprezy tematyczne organizowane w resorcie Grand Chotowa to imprezy, które organizowane są już od bardzo długich lat. Dziesięciu powiedziałbym pewnie, albo nawet i więcej. Jak pokazuje właśnie ta historia i, i teraźniejszość, ludzie to lubią, tak? Lubię, lubią to, że, że jest fajny jakiś motyw, przy którym można pobawić się. Bardzo mile są widziane i też w tym roku i przy tej imprezie bardzo serdecznie o to prosimy i zachęcamy. Stylizację, tak? Aby wszyscy goście nasi, czy większość, oczywiście to nie jest obligatoryjne, ale bardzo fajnie jest, kiedy widzimy na sali bawiących się razem z nami gości, którzy fajnie wystylizowanie wyglądają.
Wyśmienita kuchnia i wyjątkowe dania, jak twierdzą organizatorzy, z pewnością przypadną do gustu uczestnikom tego karnawałowego szaleństwa w Chotowej.
Nie zabraknie odpowiedniego menu, które będzie też przygotowane specjalne właśnie na tą okazję, specjalnie właśnie na tą okazję i również atrakcje, tak, które jak co roku i co imprezę, że tak powiem, towarzyszą zawsze przy, przy, przy tego typu okolicznościach.
Każdego roku na imprezach tematycznych i balach karnawałowych pod patronatem Polskiej Telewizji Regionalnej w resorcie Grand Chotowa do białego rana bawi się ponad dwieście osób. W tym roku impreza na terenie wyremontowanego obiektu ma być wyjątkowa, a organizatorzy liczą na kolejny rekord liczby uczestników. Zatem do zobaczenia w sobotę dwudziestego drugiego lutego o godzinie dziewiętnastej w resorcie Grand w Chotowej. Z pewnością nie zabraknie doskonałej, szalonej zabawy kończącej karnawał dwa tysiące dwudziesty.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia.